Co jest? X D!
Niektórzy chcą opaskę, ja też chcę. Weź mi nadaj.
Ja pierdzielę.
O, chyba jakieś nielegalne zgromadzenie. Weź daj mi opaskę, please. Dzięki.
No masz.
Co tu się dzieje? Aha, zamknięte. No i zamknął tutaj. Ale nie otwieraj, bo jest zamknięte, bo ktoś zamknął. Ty słyszysz?
No wiem, słuchaj. A w ogóle de- nadal, na, nadal jest wyjazd na patrol dozwolony.
No jakiś nielegalny. Wiem, wiem. A chcesz jechać ze mną na patrol?
Ta, a ja powiedzieć ci jedno? Hehe, mam, ym, mam znaj w Robloxie tego.
No.
Miuchica.
O, to fajnie.
No, czasami pomaga mi tak.
To ja sobie kupię za Robuxy, bo akurat nie chciało mi się chodzić do akademii.
Boże, moim zdaniem, ja też kupiłem, ale ja jestem ze starych czasów z Akademii.
O, a.
Ja być starym już graczem i kupiłem, i kupiłem też, i kupiłem sobie za Robuxy.
Ktoś mi tu strzela. To otworzyć bramę? Dobra, sam otworzę.
Kurde, nienawidzę przycisków czasami. Coś muszę załatwić, załatwić na goglach, a nagle muszę coś zrobić, co nie? Taka prawda na Akademii, co nie?
O, to kto mi tu strzela?
E, Friendsy.
Czekaj, słyszysz?
Nie słyszę, że ktoś coś...
Podjedziemy dalej na... Podjedziemy na akademię i sprawdzimy, co tam się dzieje. Bo słyszę tam strzały.
E, moim zdaniem, moim zdaniem te słupki są bez potrzeby za zainstalowane, co nie?
Co jest?
A, strzelnica pewnie, kurde. Wejdźmy na strzelnicę. To jest bardzo podejrzane.
Nie wiem.
No to ze strzelnicy chyba dochodzi.
Gdzieś tu. Ale nie widzę nikogo podejrzanego.
Mi się wydaje, że ze strzelnicy.
Albo szczelnica. Możliwość.
Bo lubią tam osoby wchodzić.
Ci, którzy nie mają nawet uprawnień?
No.
No kurde!
Tym bardziej w starych czasach. Oj, ty nie wiesz, jak ja chyba dołączyłem na Akademię dwa, ro, dwa albo rok temu właśnie na Akademię dołączyłem.
A ja jestem od niedawna.
Na akademii.
A ty ile jesteś na akademii?
No poczekaj, to ja nie wiem od kiedy wszedłem, ale sprawdzę. Daj mi chwilę.
No spoko. Ja muszę sobie usuwać ym, znajomych, jak wiesz.
Od czerwca dwudziestego szóstego. Od czerwca dwudziestego szóstego.
O, to, to niedawno do, przyszłeś do akademii.
No. No niedawno, niedawno. Co to jest? I zatrzymałem go do kontroli? Bo coś taki podejrzany.
Jak, jakby ja nie chcę cię namawiać, ale jak chcesz, to możesz. Ym, ja, jeśli chcesz, ym, mnie, ym, żebym ci podał moją nazwę tego, tego ym, kanału.
Nie, już sprawdzałem sobie.
Mojego. Jeszcze, po, jeszcze potem, bo ja dostałam ym, pozwolenie od Juchi- Juchica, co nie? Żeby nagrywać.
No.
Bo jednak wolałem nie nagrywać bez pozwolenia, wiesz jak to jest. Lepiej nagrywać z pozwoleniem niż bez pozwolenia, co nie? Bo jakbym nagrywał bez pozwolenia, gdyby ja mam wywalone, ja jakby ja mam mawkę.
A, fajnie wyszedł. A, fajnie wyszedł. No to, to jedziemy. Na wezwanie.
Boże, nienawidzę osoby, które ym, mają być do aresztu, co nie?
Ty, to jest ten, to jest ten, to jest ten. To jest ten, który tego rabował. No fajnie, chodź.
Czy w samochodzie można mieć... Tak.
Dawaj, wyciągaj broń, bo on może mieć. Uważaj. Ja idę na tyły.
Kurde, lagi, lagi, lagi!
Dobra, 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 zastrzelony został.
O kurde, lagi! Szlak! Szlak! Lagi, lagi, lagi! O kurde.
Zastrzelony. Zastrzelony.
Ja pierdzielę. Jakie na lagi weszły mi.
O kurde. Znaczy się jakich lagów nie miałem. Typa, typo już został zastrzelony, więc fajnie.
Ja dostałem takie lagi! Boże, ja miałem tak wi- i widzowie i ten. Ja miałem tak, że miałem ten, ten, miałem postać i nagle mi wywaliło ją. Jakby mi wywaliło wszystko.
Aha.
Na odcinku będzie widać.
No.
Ale niezły był ten lag, tak szczerze.
No. O kurde, czerwone. Nie widziałem.
Nikt niczego nie <laughs> widzi. O, to ma, mam osobę, którą mogę unfriendować.
Ty, to jest ten gościu. To jest ten gościu. Mieliśmy strzelaninę.
No i zajebiście, znowu lag, kurde! Ej, bo na teamie policji są tylko cztery osoby.
Kurde, to nie ten.
Ej, ty jesteś kolejowy Michał, dobrze mówię?
Hmm? Tak.
Bo nie chcę in- <laughs> innych osób dodawać do friendów. No jak coś, to będziesz mógł ze mną nagrać sobie czasami odcineczki. Ym, Bo ja będzie specjal, jak dobiję tam.
Ja akurat, ja to rzadko nagrałem na YouTube, więc to takie za bardzo. Bo O B S się montuję.
Ale na moich odcinkach, jak chcesz.
A! Sprawdź tego pana w dokumentach Libe trzysta siedemdziesiąt dwa.
Ym, Nibe.
trzysta siedemdziesiąt dwa.
Ym, Dobra.
Poszukiwany czy nie?
Libe co?
Libe trzysta siedemdziesiąt dwa. O, dron.
dziewięćdziesiąt. Nie widzę, żeby był.
No to znaczy czysty.
No jest czysty. Nie ma niczego na sobie jakby. Jakby ja mam... No chyba, że moje lagi robią coś innego jakby.
Loadera.
Ej, a ty wiesz, że będzie specjal na moje pięćdziesiąt subów?
O, to dobrze. O kurde.
Będzie robiony specjal! Ale jakby co widzowie, to jest wasz wybór, żeby zasubować, a nie... To jest wasz wybór, nie musicie mnie subskrybować.
Prowadzę pościg za, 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 za tym baconem, który strzelał.
Jakby...
Bierze na akademię, jeszcze lepiej.
A ja miałem tak, a ja miałem tak kiedyś na YouTubie, że mi konto usunęli. Ze subami dosłownie. Nie, no YouTube mi usunął konto.
Szkoda. A, a za co?
No za nic. Po prostu usunął konto jakby.
No ja już nic nie rozumiem.
Jak, jak Google oglądacie to, bo wiem, że lubicie czasami to oglądać moje, to weźcie, napiszcie mi w komentarzu, o co chodzi z tym.
Patrz jak się kręci Menel.
I moim zdaniem sam troszeczkę lepiej.
Walnąłem. To jak on stanie, to wyciągaj broń i strzelaj do niego.
Ale ty wiesz, że ja mogę teraz wyciągnąć.
No to strzelaj tam do niego. Czekaj.
No kurde! Robimy takie kółka, że ja nie wyrabiam. No kurde, nie wyrabiam za nim.
Nie, niech on tylko wy... wy... Dawaj, wysiadaj. Dobra. Dawaj, jedzie, jedzie.
Dostał! Dostał!
Świetnie.
Dostał! Przed chwilą chyba.
Dobra. Dobra, dawaj, siadaj, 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 siadaj. Dostał tak. Widziałem, jak to od ciebie dostał. Zaraz nie będę miał amunicji. Dobra. Dostał, znowu. Dobra, dostał.
Jest!
Siadaj, siadaj, siadaj. Możemy go złapać. Siadaj, siadaj. Gdzie on jest? Wyszedł. Wyszedł z gry. Dobra, ja idę napełnić amunicję, bo już nie, nie mam.
Boże. Ja też powoli. Ej, czy będziesz mógł mnie zaraz uleczyć?
No, no mogę.
Bo by się przydało.
Ty pamiętasz tą... A nie pamiętasz, dobra, przepraszam. Tą stronie z tym gościem, co teraz strzeliliśmy do niego.
No tak, tylko że on wcześniej mnie, jak miałem lagi, to on, wiesz.
No. Tymczasem, który się kręci kółko.
Tymczasem my, którzy mamy takiego, tymczasem ja, który mam beznadziejne, beznadziejnego celowanie w lu- ludzi, dostał ode mnie dwa hity.
Aha. To ja czekam na, w, radio, na radi, w radiowozie.
Jakby ja na barierki po...
Na czwórce.
Ej, już myślałam, że wyjazd na patrol jest zabroniony.
A już myślałem, a kiedyś był taki glitch, że było można ile się chciało magazynków mieć w akademii.
O, a, to szkoda mówię.
Eee, eee, o kurde.
Weź go! Weź go! I chodź do radiolki. Chodź do radiolki.
Typie! Kurde, jest pozwolenie, ej.
No.
Jest poz, pozwo, pozwolenie S P K P S, S P.
Ej, idź po prostu do mnie, ja zaraz podjadę. Kurde, a mi się nie chce podjeżdżać. Czekać na tych barierkach, aż się posuną.
Ej, jest, ej, jest pozwolenie. No kurde, głup. Ej, jest P, O, Z, Z, O, L, E, N, E. Jest pozwolenie!
Ja po kolei.
Głupku! Jest kurde pozwolenie!
Wsiadaj.
Pozwolenie jest. Pozwolenie jest kurde.
Dobra, wsiadaj i nie marudź się, się nie kłóć z nim. Bo naskarpia zaraz na ciebie i
Pozwolenie jest głupku S P K P. Czasami nie lubię takich osób. Na przykład ja biorę, chcę, szukam itemu do wzięcia na przykład aplikantka, bo aplikantki to ym, gówno.
No to co? Niech się nauczy.
No chyba, że to jest ogarnięty aplikant.
No mi to wyzwanie teraz.
Kto otwiera bariery, się pytam.
Nie wiem.
One są bez sensu.
Wiem, wiem. Co to ja twórca kolejna?
Ja piszę do... Ja chyba piszę do Juchica. Ja chyba piszę do Juchica, żeby je usunął. To jest bez sensu moim zdaniem. Albo ja bym rozumiał.
No mi też. Ale dobre, wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego Juki zwiedzał?
Ale, ale no chwila. Ale ja nie dokończyłem.
Bo ci wjeżdżali, ci wjeżdżali na akademię.
No ale nie na przykład to powinno być tak, że na przykład ym, powinno być taki system, że jeśli jedzie policjant, to policjanci, to powinno to zdjąć, no nie do dołu.
Takim samochodem. No.
A jeśli nie byłoby policjanta, to do góry. Proste. A da się przecież takie coś zrobić.
No da, da.
A w ogóle ja od Xiaomi korzystam z Mi Banda trójki. Chyba sobie kupię now- nowszą wersję.
Jaką?
No chyba ósemkę.
Wiedziałem. Wiedziałem.
Albo dziewiątkę, jeśli jest w sklepach.
Leżę.
Kurde, nie widzę mojego Glocka.
To jest G trzy. A no tak, to jest Glock, przepraszam. Patrz, pieprzył gnój. Dobra, my, my zabezpieczę.
No dobra, ale tak to... Ja chcę zabezpieczyć.
No później, mogłeś powiedzieć.
Jak chcesz, to po.
Widzę go!
Ej, dobra, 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 wyciągaj broń, wyciągaj broń. Trzeba zacząć strzelać, znam takich. Daję strzał ostrzegawczy. Podjechać te, te czwórką?
Możesz.
Ten gdzieś zwiał? Tam.
Kurde, nie trafiłem. Paralizatorem.
Już mam jeden magazynek tutaj. Bo zapomniałem napełnić. Nie, wszystko napełniłem. Ty, gdzie on zwiał?
Paralizatora.
Gdzieś tutaj. Podjechać te, te czwórką.
Ty szukaj, jego będę szukał samodzielnie. Samochodem.
Wsiadaj do, moje, wsiadaj do, wsiadaj, weź pokieruj, dobra? Weź pokieruj trochę. Ja przeszukam.
Ej, jaki był status do tego? Ym, do wiesz, do czego? Do patrolu.
Ej, to jest ten. To jest, to nie ten. A ten co? Nudzi mi się.
Hehe, nie mogę kierować. Hmm, ej, chyba trójka, status chyba trzy to był.
Weź tu, weź tu podjedź tę czwórkę, bo jakiś podejrzany typo jest tu.
Tylko że jest problem, że nie chce mi ruszyć. Gdzie jesteś?
Weź shift kliknij, shift kliknij. A teraz?
Nie no, ja wiem jak się... Gdzie jest?
A ty pojechałeś tam obok tego bankomatu.
Okej, czyli...
Poszedł se już, poszedł se.
Widzę go.
Dobra, jesteś. Nie, miałeś mnie zabrać. Ale to nie ten, który za Bobów, to nie ten.
Ale on jest podejrzany.
Trochę. O, w niezozwolonym miejscu przechodzenia. Jedziemy go. Nie, nie jedziemy mu wystawić mandacik. No dobra, daj, dobra, zostawmy go już.
Ym...
Zostawmy go.
Widzisz, co on odwala?
Jedźcie na komendę. Mm. Nie, no to już przesada. Zatrzymuj go.
Kurde.
No to to, do widzenia. Radiowóz to nie taksi.
No to pisz, ja, ja się zatrzymam.
Radiowóz to nie taksi. Wieź, to nie taksi.
No.
To nie taksi. Radiowóz to nie taksi. Proszę iść sobie stąd.
Kurde, nie ty.
Zostaw już go. Dobra, czekaj. Teraz ja pokieruję. Jak chcesz, to możesz, ty.
Możesz, two, możesz ty, bo ty, bo to twoje auto. W sumie to twoje auto.
No dobra.
W sumie to twój, to w sumie to um, twój Volkswagen.
<laughs>
Ja, a te, y, tę czwórkę nazywam normalnie, tę czwórkę. No jak chcesz, możesz mnie nazywać tak, jak chcesz.
To co, ja chyba... Powiem wam jedno, ja chyba kończę z odcineczkiem.
Dobra, pojedziemy tam na czerwonym, nic się nie stanie.
No, dobra, to ja chyba kończę odcineczek, widzowie, to do zobaczenia i na razie, widzowie.